Taki właśnie plan na ten weekend. No i tak wylądowaliśmy w Milano, właśnie jesteśmy w drodze, gdzie nie powiem wam, tylko później zobaczycie, jak się wspinamy po skałach i innych takich przygodowych rzeczach. A tymczasem w drodze. Łukasz nie chce być w kamerze. <laughs> Ha! Kto to jedzie? Kto to jedzie? Pokażę tylko jego ręce. <laughs> Któż jest naszym trzecim współtowarzyszem naszej drużyny pierścienia? Nie wiadomo.
Ale jeszcze lepiej by było, kurwa, motoróweczkę sobie wziąć. Teraz będę srał do dziury, kurwa.
Kuba się nie wysrał na lotnisku i teraz wiecie, gdzie będzie srał? Będzie srał tam, bo tam właśnie idziemy. Już od dawna mamy wyjść, ale chłopaki trochę się boją i muszą się wysrać ze strachu, więc wiecie, nie czekam sobie jak taki Janusz patrzy, pilnuje toreb, a oni sobie srają ze strachu. <laughs> Dalej! <laughs> Nie wstydź się, że jest kamera.
Nie wstydzę się. Zawsze mamy wpięte
Raz, dwa.
dwa karabinki. I teraz, jak pójdziesz, najłatwiej jest taśmę oprzeć sobie na przedramieniu i wchodzić.
A, żeby ona szła za nami cały czas, tak?
I teraz w każdym momencie, przy każdej przypince, zawsze jeden z tych urządzeń jest wpięty, żeby było asekurowane.
No.
I pójdę testowo i zobaczysz jak. Zobacz.
Dobra.
Wchodzę.
Nie wkurwa cię to, że tak coś wisi na tej łapie?
Tak, cały czas tak musi być, no. I teraz spójrz, tu jestem. Przepinam się. Jeden jest cały czas zapięty. Ten ściągam. Przepinam się. I dopiero wtedy mam kolejny.
No.
I znowu. To samo. Cały czas. Tu jest kolejna przepinka. W ten sam sposób. Jeden zostaje. Ten przepinam. Ten podciągam. Tutaj na przedramieniu lonża i w górę.
Idziemy. Łukasz, szybciej poczekamy, wiesz?
Ale się ślamazarzysz.
Co wiesz?
Ale się ślamazarzysz.
O ja pierdolę! <laughs>
Dobrze, bo jeszcze muszę zmienić i...
Nie, spokojnie. Możesz iść. Czekaj, czekaj.
Bycia pojebanym, część dalsza. Uwaga! Taki oto mostek nas czeka. Jak to się nazywa, Kuba?
Himalajski most.
Himalajski most. Łukasz, gotowy?
Będą dłuższe.
Dłuższe będą?
Tak, ale
Aha. To dobrze. No ale stąd nie oddaję tej przepaści właśnie. Jak coś, to tam jest daleko, daleko. Teraz my.
Mhm. <laughs>
Gorzej się trawić nie dało. <laughs> Jedziemy z wycieczką. A że śpimy sobie na dziko, to dzisiejsza łazienka wygląda tak. Nie jest za ciekawe to miejsce, ale ogarniemy. Jak cieplutka?
Jest zimno ciepło, nie chyba?
zimno w chuj, nie?
Tak. Wam, że jadę tu często pizzę we Włoszech, no wiadomo, ale takiej pizzy na pierwszy rzut oka nie widziałem jeszcze. Krzywe ciacho, będzie git. Tak coś mi się wydaje. Łukasz teraz prowadzi nas do swojego miejsca, gdzie mamy odbyć nocleg. Ogólnie przestaję mu ufać, nie?
Do hotelu idziemy.
<laughs> No. Nie podobno nam padać dzisiaj. Mówię Łukaszowi, no i tak będzie padać. Nic, nic. <laughs> Będzie okej. <laughs> Zobaczymy, czy będzie okej.
Ej, Łukasz, drogę nam zamknęli.
Ło, naprawdę? On nie przestaje, nie? <laughs> Kolejna zadyszka. Dzisiaj 7 godzin bez tlenu i stresu, takiego, że gnój. A teraz jeszcze to. <laughs> Ja chcę już spać. Ogólnie tak sobie pomyślałem, że jak taki Fazowski przez pół roku jeździ i psi w różnych takich miejscach, to faktycznie jest kozak. Szacuneczek. Dawid. O, ledwo, ledwo. Świetlików nie widać, a wszędzie są. Jak w awatarze tak.
No.
Nie? Bear Grylls, reality of Bear Grylls. Bez ściemy. Borys jest książę. Sobie patrzy. Patrzy, a moi niewolnicy pracują. <laughs> Nie, nie będę tak pierdolił, bo zaraz mi przestaniecie to robić.
Tam masz takie...
Olchy. Już bez patrz, masz, już sekundę ci. Łukaszek tutaj opierdolił. Mokcimy się. Może być?
Pierdolnij się. Będziemy sobie razem drzemać. Czyścimy podłoże pod łóżeczko. Wersja ostateczna. A tutaj prawie wersja ostateczna. Chłopaki kozaczą, bo sobie śpią na hamakach. Nie, tak naprawdę to ja nie chcę spać na hamaku.
Zobaczymy, kto lepiej na tym wyjdzie.
To... Trochę się rozpadało. Czekam, aż ta woda dotrze tutaj i będę musiał wtedy spierdalać. Mam nadzieję, że do tego czasu po prostu ustanie. Bo jak na razie to jest normalnie oberwanie chmury.
Żyjesz?
Się obudziłem o godzinie 4, od 4 już tak średnio spałem.
Tak?
Tak.
Szósta, siódma.
Kurwa, jak nie spałem. O, jesteś już, jesteś.
Jestem zdewastowany. Ta wyprawa, nie wiem, jak to powiedzieć. Ta wyprawa mnie spizgała po prostu. <laughs> Nie no, trzeba przyznać, że mamy niemałego niefarta. W szczególności, że jutro mieliśmy, w sumie nie mieliśmy, no jedziemy wspinać się na Dolomity i mamy spać gdzieś tam. Prawdopodobnie nawet na 3000 metrów, co jest zajebiście ciekawe. Ale wszystko jest tak przemoczone chamsko i brudne, że musimy teraz wziąć jakiś pokój w hotelu, spróbować to wysuszyć. I tak naprawdę wszystko stoi pod znakiem zapytania właśnie od tego, czy to się zdąży wysuszyć, czy też nie. Ajajajajaj. A niby się mówi, że jedziesz nad polskie morze, bierzesz urlop i cię dowali pogoda i masz przejebane. Że już lepiej za granicę. No i proszę, jesteśmy za granicą. Pierwszy raz poleciałem z chłopakami na taki hardkorowy biwak. I niestety nie jest wcale lajtowo. <laughs>
To będzie klimacik taki szczur.
No.
Chodźcie, kogo miasta.
I właśnie to jest zajebiste, że ci Włosi trzymają poziom, bo widzisz tylko takie żarcie, a nie jakiś shit.
Dzisiaj sobie nabraliśmy sił w takim oto hosteliku i wyruszamy na kolejną wyprawę.
Zgodnie z planem.
Wyjazd o 6:30. <laughs> Bardziej obawiam się tych chmur, które tam.
To są schroniska, po kolei, nie?
No.
Tutaj Tuket Refugee, tam pójdziemy gdzieś 2 godzinki. Nie? I to jest stąd, jest Alimonte, jedno schronisko. Potem jest Rufo Alimonta po Tuket Refugee, tylko się nie ładuje. I teraz tak, do tego schroniska idziemy 2 godziny. Z tego schroniska do tego mamy teoretycznie, ale teoretycznie mówię 7 godzin, nie? I z tego do Tosa Pedotti mamy około 4 godzin. I teraz tak, dzisiaj zrobimy pewno trasę do Tuket, 2 godziny, bez kłopotu. Tam się ogarniemy jeszcze przez chwileczkę i myślę, że strzelimy sobie jeszcze z 2 godzinki w stronę Alimonty. I zrobimy dziś obóz. I teraz tak,
Po ciemku kurwa będziemy szli?
do 19 gdzieś pójdziemy na pewno, nie? Około 19 zrobimy obóz. Mamy jeszcze, wiesz, mnóstwo czasu, żeby się rozbić w fajnym miejscu dogodnym. I jutro wstajemy wcześnie, bardzo wcześnie. I teraz tak,
Dobra, jak nie dotrzemy do ostatniego punktu, to nie musimy.
ale nie musimy dotrzeć. Właśnie o to chodzi.
No i pięknie, to dotrzymy do trzeciego.
Słuchajcie, nie, tu jest najfajniej, tak? Tutaj trzeba na pewno, nie? Tu jest najlepiej.
No.
I teraz tak, bo tu jest to mięcho tej Via Ferraty, najfajniejsze, ale nie spinamy się, bo mamy też czasu nie mamy. Zobaczymy, jak tam pójdzie.
No.
Jak na nas to, jak będziemy się czuli w ogóle w kondycji psychofizycznej. Więc pójdziemy tak daleko, a stwierdzimy, że okej, starczy. I tyle. Bez spinki, o to chodzi. Jak poczujecie, że
A jak powiemy, że okej, starszy, to gdzie niby zejdziemy?
no wracamy się tym samym szlakiem. Potem jest odbicie.
O, no to wtedy powiesz tak, no to co, mamy wracać tym samym szlakiem, kurwa?
Słuchaj, nie, słuchajcie, nie, teraz poważnie, bo to teraz idziemy w poważne góry, to już nie ma śmiechu, nie? Więc jak powiesz mi, Borys, że na przykład już nie chcesz iść, tak? Albo czujesz się zmęczony, albo jest fatalnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, to cofamy się i tyle. To nie jest tak, że tu nie ma, wiesz, Dolomity to nie są drogi bez powrotu. My nie idziemy, nie wiem, nie wiadomo gdzieś na ścianę wspinaczkową, gdzie będzie na pionowym ścianie się wspinali, że nie ma, wiesz, zejścia w dół, nie? Tutaj, na tą Via Ferrata, jak pójdziemy, to dojdziemy na bank. Zobaczymy, jak daleko nam się uda dojść. Jeśli stwierdzimy, że jest rzeczywiście jakaś tam kaszana czasowa i kondycyjna, no to się cofniemy, nie? Bo tu nie ma przerewek. Mamy samolot w poniedziałek, musimy to się ogarnąć i nie możemy, wiesz, nie możemy we wtorek, no nie możemy jechać jak ten.
We wtorek. No.
Więc to jest plan, a co z tego wyjdzie, to się okaże, nie? Mamy z tego przede wszystkim przyjemność, nie? A nie zarzynkę.
No, wiadomo, wiadomo. Mhm.
<laughs>
Kurwa, przyjemność to chyba jakbyśmy mówili to o 8 rano tej.
Ale nie jesteśmy, więc nie ma co być pijany, nie?
A mamy którą? 16.
Nie ma co być pijany, idziemy po prostu.
Mamy godzinę 16, a idziemy tam.
I teraz pytanie za 100 punktów. Gdzie my tam będziemy spać? Gdzie będziemy spać, Łukasz?
Przy skale.
No, tak mówi, przy skale. Pakował plecak. <laughs> Najważniejsze w jego tutaj asortymencie jest szynka dostępna w każdej minucie.
Bez via ferraty. Do punktu ostatniego to jest to. 4,30.
No.
Zejście szlakiem jest dużo szybsze niż 4,30. A my idziemy tak. Ciach, godzinka, potem tu dwie, potem mamy około 6 plus 5.
A, czyli dłużej idziemy, po prostu tak.
Tak, idziemy dłużej, bo idziemy widokówką, nie? A jak będziemy chcieli zwiać ze szlaku, to jest pod górę szlak, a w dół będziemy szli gdzieś półtorej godziny szybciej, nie? Więc nie jest najgorzej.
Coś chujowo mi kurwa w plecy uwiera.
Ej.
Ale chcieliśmy jakieś tego wafla, nie? Do tego, a potem mówię.
Ale jest pelersko. A to wygląda, jakby ktoś tam sobie szedł, nie? Czy nie? I mamy śnieg. Łukasz, lep bałwana. Na to, jak widać, nie jesteśmy do końca gotowi. <laughs> Krótkie spodenki, półbuciki, ale idziemy. Idziemy dlaczego? Bo jesteśmy drużyną pierścienia. Jest Kuba z nami, pierdala batonik <laughs> i jego profesjonalny sprzęt w góry.
Dotarłem. Wysokie góry, pełno śniegu.
Chcielibyśmy właśnie zauważyć, że zimowe góry, ponieważ widzimy dużo śniegu. A tam zastanawiamy się, cóż to jest, ale że wygląda to zbyt lajtowo jak dla nas, bo widać, że jest to stworzone przez kogoś, to idziemy szukać własnej jaskini i w niej się przespać.
A już się lekko szarawo robi.
Kurwa, to jest właśnie nieciekawie. Oj.
Tej, ale tam do tej budy też byśmy mieli kawałek.
No nie jest blisko, nie?
Nie, nie, to nawet nie ma.
Kubę cieszy, że to nie jest szlak dla zwykłego zjadacza chleba, a mnie na przykład nie cieszy, że jest 9:30 i nie mamy gdzie spać. <laughs> I szukamy miejsca, w którym mamy się przespać.
Tam.
A co jest najgorsze, było zielono, było słonecznie, a teraz jest dookoła w chuj śniegu i nie wiem, czy mam sobie iglo wybudować i sobie tutaj zasnąć, czy co mam zrobić, bo nie wiem. <laughs> Mamy dokładnie godzinę 22. Za nami taki krajobraz. Niestety nie natrafiliśmy na dogodne miejsce, aczkolwiek Łukasz chciał się kłaść na kamieniach, na mokrym mchu i w ogóle jest jebnięty, <laughs> ale szliśmy dalej w oczekiwaniu, że schronisko jest tuż, tuż. Okazało się, że było pół godziny dalej. No i zatrzymujemy się jednak w schronisku. Trochę ciotowato, ale cóż. <laughs> Mokrutkie buty. Trzeba je wysuszyć, żeby jutro iść na większe jeszcze hardkory. Łukasz trochę płacze, jest smutny, ale cóż. Jutro go uszczęśliwimy i znajdziemy jakieś miejsce na dziko przy wodospadzie bez śniegu. Ktoś jest. Chłopaki sobie jeszcze na zewnątrz pichcą na gazowych buteleczkach, a mi się już nic nie chce. Zimno mi, więc nie chcę tam już marznąć. Tylko sobie siedzę w schronisku i wcinam takie pyszności. Niam, niam.